Chciałbym pomówić dzisiaj z Wami na temat tablic. Za pomocą tablic możemy grupować wiele wartości, które mają ze sobą coś wspólnego. Na przykład jeżeli chcielibyśmy wykorzystać kilka pinów w jakimś jednym celu, to moglibyśmy je pogrupować właśnie za pomocą tablicy, dzięki czemu później łatwo będzie nam się pomiędzy nimi przełączać i dostawać. Będziemy ćwiczyć zastosowania tablic, a na razie zobaczmy, jak w ogóle taką tablicę stworzyć. Na początek musimy podać typ takiej tablicy. Załóżmy, niech to będzie z tymi pinami. Widzimy, że piny mają określone numery, więc będziemy chcieli stworzyć tablicę, która będzie przechowywać numery pinów. Może być ona zatem tablicą typu integer. Wpiszemy sobie typ integer. Teraz niech to będzie nazwa naszej tablicy. Wiemy, że tam będzie kilka różnych wartości, dlatego możemy użyć tutaj nazwy w liczbie mnogiej. I na koniec podajemy nawias kwadratowy. To jest taki wyznacznik, że to jest właśnie tablica. W ten sposób zdefiniowaliśmy sobie naszą tablicę. Na chwilę obecną nie przypisaliśmy do tej tablicy żadnych elementów i nie wiadomo, ile tych elementów ma się tutaj znaleźć. Aby dodać elementy do tablicy, możemy to zrobić na dwa sposoby. Pierwszy sposób to inicjalizacja tablicy, czyli tuż po tym, kiedy podaliśmy jej typ i nazwę, możemy za pomocą nawiasów klamrowych przypisać poszczególne elementy. Czyli załóżmy, ja chcę dodać sobie tutaj pin trzeci, piąty i szósty, to wpisuję sobie po przecinkach kolejne elementy, czyli trzeci, piąty i szósty. Zamykam nawias klamrowy i moja tablica jest już gotowa. W mojej tablicy znajdują się trzy elementy. Są to liczby trzy, pięć i sześć. Musicie wiedzieć, że tablice są indeksowane. To znaczy, że każda z tych wartości tutaj ma swój numer porządkowy, a liczenie w programowaniu zaczynamy zawsze od zera. Więc pierwsza wartość ma numer porządkowy, czyli numer indeksu równy zero, następna numer jeden i następna numer dwa. Więc jeżeli teraz chciałbym sobie wypisać lub zrobić cokolwiek z tym moim pinem trzecim, to mogę się odnieść do mojej tablicy i jako numer indeksu podać numer zero, ponieważ taki ma numer porządkowy ta wartość. Więc mogę sobie przejść tutaj do println i wpisać nazwę mojej tablicy, czyli pins, otworzyć nawias kwadratowy i wewnątrz podać numer indeksu, czyli do którego elementu chcę się dostać. Chcę dostać się do pierwszego elementu, on ma numer indeksu równy zero, więc wpisuję tutaj zero. Więc teraz jak kliknę Start Simulation, to dostajemy tutaj wartość trzy. Jeżeli chciałbym dostać się do tego elementu, to musiałbym tutaj wpisać wartość dwa, bo jest zero, jeden, dwa. Dajemy Start Simulation i dostajemy tu wartość sześć. To była tablica o typie integer. A teraz możemy sobie stworzyć na przykład tablicę o typie char. Wykomentuję więc tą tablicę i stworzę sobie tablicę typu char. Niech to będzie na przykład imię. Oczywiście pamiętamy o nawiasie kwadratowym, który definiuje właśnie tablicę.
Teraz pokażę Wam, jak przypisać elementy w inny sposób. Zrobimy to na podstawie numerów indeksu, czyli odnoszę się do mojej tablicy. W nawiasie kwadratowym podaję pierwszy numer indeksu, czyli zero i teraz dajemy równa się, no i powiedzmy, że wpiszę tutaj wielką literę A. Teraz zrobię podobną rzecz z kolejnym numerem indeksu i w ten sposób dostaliśmy imię Alex. Teraz, podobnie jak poprzednio, mógłbym sobie wypisać każdy z elementów tablicy na podstawie nazwy tej tablicy i numeru indeksu. Czyli jeżeli chciałbym wypisać sobie literkę X, to mógłbym tutaj podać nazwę mojej tablicy, czyli name, i wewnątrz nawiasu kwadratowego wpisałbym sobie trójkę. Ale jeżeli teraz kliknę Start Simulation, to dostaniemy błąd. Dlaczego? Ponieważ kompilator musi z góry wiedzieć, ile tych elementów będzie się znajdować w naszej tablicy, a my tego nie stwierdziliśmy. Dlatego, kiedy tworzymy tablicę, to tutaj w tych nawiasach kwadratowych musimy powiedzieć, ile elementów tablicy zamierzamy stworzyć. W tym przypadku mamy cztery elementy tablicy, dlatego wpisujemy tutaj wartość pięć, ponieważ na koniec musimy dodać jeszcze jeden element, który będzie świadczył o tym, że kończymy tablicę. Taki element musi zawierać w sobie wartość zero. Teraz w konsoli dostajemy wartość x, ponieważ odnosimy się do elementu w tej tablicy o numerze indeksu trzy. Możemy też wypisać sobie od razu wszystkie elementy tej tablicy, podając tylko jej nazwę. Czyli jak zostawię sobie tutaj tylko nazwę mojej tablicy, czyli name, i kliknę Start Simulation, to dostaniemy napis Alex. W taki sposób możemy tworzyć tablicę, ale jeżeli mamy do czynienia z tablicą typu char, to możemy to zrobić w dużo łatwiejszy sposób. Zobaczcie, ja to wszystko pousuwam, tutaj tą wartość też usunę i teraz od razu przypiszę do tego jakiś tekst. Tyle, że tym razem użyję cudzysłowu. Dajemy sobie cudzysłów i wpiszę na przykład Leonardo. Kiedy teraz klikniemy sobie Start Simulation, to dostajemy normalnie napis Leonardo. Jeżeli chcemy się odnieść do któregokolwiek z tych elementów, możemy użyć nazwy tablicy, nawiasu kwadratowego i odpowiedniego numeru indeksu. Dajemy Start Simulation i dostajemy literkę A, ponieważ tu mamy zero, jeden, dwa, trzy i cztery. Jeżeli chcielibyśmy poznać długość tablicy, czyli ilość elementów, które się w niej znajdują, to możemy użyć specjalnej metody strlen i tutaj wewnątrz podać nazwę tablicy, czyli name. Dzięki temu dostajemy teraz wartość osiem, ponieważ mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem elementów w nich. Oczywiście to zadziała tylko w przypadku tablicy ze stringami, czyli z wartościami tekstowymi. Jeżeli chcielibyśmy poznać długość tablicy z wartościami liczbowymi, to niestety to już nam się nie uda. Jeżeli teraz wpiszę sobie pins i damy Start Simulation to niestety dostajemy błąd. Jak więc poznać długość tablicy z wartościami numerycznymi? Musimy poznać rozmiar całej tablicy, a następnie podzielić to przez rozmiar pojedynczego elementu w tej tablicy. Tutaj niestety nie jest to aż takie proste, ale warto o tym wiedzieć, ponieważ będziemy z tego później często korzystać. Więc ja stworzę sobie tutaj dodatkową zmienną, żeby Wam to pokazać. Niech to będzie na przykład len od długości i teraz spróbujemy sobie to obliczyć. Obliczamy rozmiar całej tablicy, czyli używamy specjalnej metody sizeOf. Podajemy tutaj nazwę tablicy, czyli pins i dzielimy to przez rozmiar jednego elementu tej tablicy, czyli znowu sizeOf. Używamy pins i tutaj podajemy na przykład element pierwszy. Czyli w taki sposób będziemy obliczać, ile jest elementów w danej tablicy. I na koniec możemy sobie to już wypisać. Dajemy Start Simulation, otwieramy monitor i widzimy tutaj wartość trzy, czyli wszystko się zgadza. Także jak widzicie, mamy różne podejścia do tego, żeby tworzyć tablicę i później też <laughs> będziemy mieć różne metody na to, jak tymi tablicami zarządzać w zależności od jej typu.